Siemano, cześć, Tadek z tej strony. Witam Cię na moim kanale w nowej serii filmów. Tym razem będziemy robić stronę internetową kompletnie za darmo i nie na WordPressie, tylko na Joomla. Joomla to jest CMS, czyli Content Management System, system zarządzania treścią. Jest to, w skrócie można powiedzieć tak, że instalujesz oprogramowanie na swoim serwerze w internecie. Nie musisz się znać na programowaniu, na kodowaniu stron, nie musisz znać HTML-a, CSS-a czy JavaScript, tylko po prostu wyklikujesz swoją stronę i zarządzasz nią z poziomu panelu administracyjnego. W ten sposób działa bardzo, bardzo dużo, nawet większość stron internetowych, że oparte są na jakimś tam CMS-ie. Bardzo dużo stron jest opartych na WordPressie. Jest to najpopularniejszy chyba właśnie CMS. A ja używam od iluś tam lat Joomla. Joomla znam lepiej, lepiej mi się pracuje. Na Joomla jest taka dla mnie jest bardziej sympatyczniejsza niż WordPress, ale to jest może wynika z tego, że ja po prostu z WordPressa znam bardzo słabo, mało go używałem, choć przez pewien czas miałem swoje strony postawione na WordPressie, ale jednak na Joomla potrafię zrobić więcej, efektywniej. No generalnie pracuje mi się lepiej, jest to dla mnie bardziej sympatyczny system i te filmiki będą właśnie dla osób, które chcą zrobić sobie stronę internetową, a jakoś WordPress im nie odpowiada, albo chcą poznać w ogóle Joomla, jak się w tym środowisku pracuje, jak to się używa. Joomla jest drugim co do popularności właśnie systemem CMS. Używa go bardzo, bardzo duża też grupa użytkowników i to nie tylko tacy amatorzy, zapaleńcy jak ja, ale też poważne firmy i instytucje. Tutaj sobie pozwoliłem znaleźć kilka stron, które są oparte na Joomla. Tutaj mamy na przykład Peugeota. Strona międzynarodowa Peugeota jest oparta właśnie na Joomla. Bardzo ładnie, estetycznie zrobiona strona. Skarbnica Narodowa, strona też jest oparta na Joomla. Mamy nawet tutaj z elementami sklepu. Tutaj znalazłem taką stronkę, kto używa Joomla, Polskie Centrum Joomla. Mamy tak, Ministerstwo Oświaty, witryna wieży Eiffla, Leonardo DiCaprio. Sobie można poklikać i tutaj można sobie zobaczyć. Link zostawię w komentarzu. Komenda Policji, Uniwersytet z Oklahomy i dużo, dużo naprawdę firm, instytucji używa właśnie Joomla. Można sobie znaleźć tego trochę w necie. Tutaj jeszcze, kto jeszcze? Tutaj znalazłem następną stronkę, która podaje, że na przykład swoje strony na Joomla mają oparte BMW, Wirtualny Plock, Mazela, jakieś Ministerstwo Edukacji Narodowej, Zapach FM. No jeszcze tutaj jest Muzeum Łowiectwa i Jeździectwa, Stara Przędzarnia, Spółka z o.o., Uniwersytet Harvardzki, CPA, Citibank. Ja swoją stronę na Joomla postawiłem jakieś 10 lat temu albo nawet więcej. Było to jeszcze na Joomla 1.5. Aktualnie Joomla jest w wersji 4.1 i na tej właśnie wersji, <clears throat> na tej wersji będą powstawały filmiki. Aktualnie ze stron, które mam, znaczy które tak, mam swoją stronę na Joomla. Jest to moja strona, jest, no sam praktycznie wyklikałem, znaczy wyklikałem, no zrobiłem ją sam, bez żadnego szablonu. W ten sposób mniej więcej wygląda. Niestety z pewnych względów strona jeszcze przez jakiś czas musi być wyłączona. Także tutaj ja wam tylko pokazuję tak jakby zajawkę, a na stronę będzie można zajrzeć dopiero za jakiś czas. Bo tak jak mówię, z pewnych względów, o których nie chciałbym mówić, musi być jeszcze wyłączona przez jakiś czas. Następną stroną, którą się opiekowałem, to jest UKS Błyskawica Warszawa. To jest strona Uczniowskiego Klubu Sportowego. Ona była zrobiona na Joomla 2,3 albo 4. Ja ją przeniosłem do Joomla 3.9, dostosowałem do urządzeń mobilnych. Jest dostosowana do urządzeń mobilnych. Jest to strona, tak jak mówię, klubu uczniowskiego. Zastosowano tutaj dodatek sportowy, komponent Jump Sports, chyba z tego co pamiętam. Kolejną stroną, którą się opiekowałem, którą przerabiałem w starszej wersji, uaktualniłem do wersji chyba to było 2.0, do wersji 3.9, plus, tak jak mówię, dostosowanie do responsywności, do mobilności, tak żeby strona była dostępna na urządzeniach mobilnych. Tak mówię, robiłem jeszcze kilka innych stronek, ale nie wszystkie są dostępne. Niektóre po prostu zostały projekty tak jakby zaniechane. A robiłem strony dla stolarni w Anglii, w Londynie. Zrobiłem portal ogłoszeniowy też na angielski rynek, serwis z ogłoszeniami towarzyskimi i jeszcze parę innych takich mniejszych projektów, gdzie strony uaktualniałem, poprawiałem funkcjonalność, coś dodawałem. No i taką generalnie opiekowałem się tymi stronami i opiekuję się do tej pory, jeśli po prostu właściciel tej strony życzy sobie, żeby się zająć tak zwanym maintenance'em, czyli zaopiekowaniem się tą stroną, poprawami funkcjonalności i tak dalej. Jeśli chodzi o centrum Joomla, czy to jest strona joomla.org, tutaj znajdziecie masę dodatków, szablony, wersje instalacyjne Joomla, znaczy jest tutaj dużo wiedzy, która jest Wam potrzebna i z którego na pewno będziemy korzystać. Wszystko Wam pokażę w dalszej części, w innych filmikach. Wracając jeszcze do mojej przygody z Joomlą, tak mówię, jak miałem Joomla, się uczyłem 10 lat temu, no nawet ponad. W pewnym momencie no, dużo się naczytałem na temat właśnie WordPressa, nasłuchałem, jak on jest super wspaniały i w ogóle. I poprosiłem kolegę o przeniesienie mojej strony z Joomla na WordPressa. No, przeniósł mi tam i tak dalej, no niby generalnie fajnie, no i zaczęło to tam niby funkcjonować, ale po prostu zaczęły się schody. WordPress ma na przykład według mnie no, strasznie zorganizowane zarządzanie obrazkami. Wgrywasz obraz, wyrywasz zdjęcia na przykład z sesji, którą zrobiłeś, nie wiem, rok temu, a on ci przypisuje datę uploadu i ciężko się tym zarządza w ogóle, jeśli chodzi o dodawanie i zarządzanie zdjęciami w WordPressie. Nie wiem, jak jest w tych nowszych wersjach, ale na tej, której ja byłem, to był po prostu dramat. Nie była też ta strona na tyle elastyczna, że mogłem sobie wyklikać, co chciałem, przesunąć w dowolne miejsce. Nie radziłem sobie z tym, może się to da, może nie, nie wiem, nie mam pojęcia. I wróciłem z powrotem na Joomla i dalej wszystkie strony, które robię, to robię na Joomla i uważam, że ten system jest naprawdę bardzo fajny, przyjazny, szybki, elastyczny i można zrobić dużo rzeczy z nim, bo jest masę dodatków, rozszerzeń, komponentów, które rozszerzają znacznie funkcjonalność tych stron na Joomla. I na przykład bardzo dużo firm, które pisze dodatki, pluginy dla WordPressa, te same pluginy są dostępne dla Joomla, także tutaj nie ma z tym tak tragicznie. Co będzie w tych następnych filmikach, może to jest istotne. Myślę, że zrobię takie filmiki, na których pokażę Wam, jak buduję stronę od samego początku, czyli od wykupienia hostingu, domeny, zainstalowania Joomla, zrobieniu projektu strony, wdrożenie jej, optymalizacja pod SEO, dodanie jakiejś analityki, nie wiem, co tam jeszcze można powymyślać. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania, sugestie, co można by było zrobić, o czym byście chcieli zobaczyć filmiki, piszcie śmiało w komentarzach. Postaram się to wszystko uwzględnić w miarę możliwości i będziemy tą stronę tworzyć wspólnie. Jeśli podoba Ci się pomysł na cykl takich filmików, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz wspomóc kanał, zasubskrybuj go, naciśnij dzwoneczek, żebyś był powiadamiany o nowych filmach. Będę wiedział wtedy, że to, co robię, ma sens i że są odbiorcy na filmiki. Także dobra, moi drodzy. O, teraz Wam pokażę jeszcze, jak wygląda zaplecze Joomla, jak się to zarządza. Jest tutaj właśnie mamy zaplecze mojej strony internetowej. Tradycyjnie użytkownik. Musimy podać nazwę użytkownika, hasło i dajemy sobie zaloguj. I zalogowaliśmy się do zaplecza witryny. Tutaj na pulpicie mamy takie troszkę wyciągniętych na zewnątrz najważniejsze rzeczy, czyli na przykład sekcję zarządzania użytkownikami, sekcję zarządzania artykułami, kategoriami, media, czyli zdjęcia, filmy i wszystko, co jest związane z grafiką, moduły, dodatki, zakładkę z systemowymi sprawami, powiadomienia, ostatnie działania, czyli ostatnie, jeśli powiedzmy na stronie, strona internetowa jest zarządzana przez kilka osób, ma niej dostęp, to możemy sobie sprawdzić kto, kiedy się logował i tak dalej. Mamy informację, ile jest zalogowanych użytkowników w danym momencie na stronę, popularne artykuły, tutaj jak artykułów mamy dużo na stronie, to możemy sobie, na bieżąco nam pokazuje, które artykuły są popularne, które są najbardziej czytane. Poniżej mamy ostatnio dodane artykuły. Tak jak mówię, to są też, niektóre funkcje są bardzo przydatne, jeśli serwis jest duży, mamy kilku redaktorów, różne osoby w różnym czasie dodają artykuły i my możemy sobie to kontrolować, bo jak jesteśmy sami administratorem i tylko <laughs> sami dodajemy artykuły, no to te informacje mogą nam się wydawać, że one są nieistotne i niepotrzebne, ale systemy typu właśnie Joomla, WordPress są systemy do zarządzania treścią i tą treścią może zarządzać bardzo wiele osób, tak? Jeśli mamy na przykład jakąś firmę i mamy postawioną na niej stronę na Joomli i mamy na przykład kilka działów w tej firmie, na przykład, nie wiem, dział świeżych ryb, dział świeżego mięsa i dział na przykład świeżych owoców, to każdy z tych działów może mieć możliwość dodawania na przykład artykułów czy jakiejś treści tylko w swoim na przykład dziale. I tym wszystkim możemy sobie tutaj poustawiać. Jest to bardzo naprawdę fajna, fajna sprawa, ale do tego jeszcze wszystkiego przejdziemy w dalszej części. No i tutaj też mamy takie informacje dotyczące strony, na jakim PHP pracuje serwer. W moim przypadku to jest 8.0.15, jaką mamy bazę MySQL, pamięć podręczną, informacje na temat pamięci podręcznej, czy strona jest Kompresowana, ilość użytkowników i ilość artykułów. Nie? I tutaj możemy sobie też dodawać jakieś tam moduły, informacje, ale o tym wszystkim to będę po kolei pokazywał Wam w następnych filmikach. No i tu po lewej mamy takie menu. Mamy tak pulpit, czyli to jest właśnie to, co teraz widzimy. Tu jest sekcja, która pozwala nam zarządzać artykułami. Sekcja zarządzającymi, tutaj możemy tworzyć i zarządzać wszystkimi menu, bo na stronie możemy mieć kilka, kilkanaście, nawet kilkadziesiąt menu. W menu komponenty zarządzamy wszystkimi komponentami. Komponenty to jest w Joomla, to jest bardzo fajna rzecz. Są to tak jakby zestawy, jest to oprogramowanie, które zwiększa znacznie funkcjonalność Joomla i która jest tak jakby stworzona do wykonania pewnych zadań, które właśnie dzięki komponentom możemy sobie zrobić. Generalnie w Joomla mamy trzy, tak jakby cztery nawet rzeczy możemy sobie doinstalowywać do całego tego tak jakby core, czyli do tego trzonu. Jeśli zainstalujemy Joomla podstawową, to jest tak zwany trzon. On ma też bardzo dużo możliwości i funkcjonalności, ale możemy to zwiększać poprzez zainstalowanie szablonów. Różnych szablonów też jest masę i od różnych, z różnymi funkcjonalnościami i tak dalej. Ale ja Wam pokażę, na czym ja pracuję. To jest powiedzmy szablon 1, dzięki któremu możecie sobie zrobić dowolną formę graficzną i nie potrzebujecie już żadnego więcej innego szablonu. To jest nawet, no, jest to fenomenalna rzecz. To jest właśnie za to też właśnie kocham Joomla, że po prostu jeśli zainstaluję sobie ten szablon, o którym Wam wspominam, to dzięki niemu po prostu nie mam ograniczeń, jeśli chodzi o układ strony. Mogę sobie wszystko wszędzie przemieszczać i dokładać. I tak jak mówię, no możemy sobie do Joomla możemy sobie doinstalować szablony, dodatki, czyli to są takie drobne funkcjonalności, które pozwalają nam na przykład dodatek captcha, tak? To jest dodatek, który jest antyspamowym i on tak jakby daje nam jedną, znaczy pozwala zrobić jedną rzecz i z reguły on nie działa sam, dodatki z reguły nie działają jako osobne byty, one są dodatkami właśnie do czegoś, tak? Też o tym pomówimy w dalszej części filmików. No i jeszcze moduły. Moduły to są też takie tak jakby widgety, że dzięki modułom możemy sobie wyświetlić jakąś informację, którą akurat ten moduł otrzymuje w dowolnym miejscu strony internetowej.
No i wracając tutaj do menu, no tu mamy menu właśnie użytkowników, zarządzanie użytkownikami, możemy tworzyć grupy użytkowników, poziomy dostępu, pola dodatkowe. No naprawdę masę, masę, masę fajnych rzeczy można tutaj zrobić już bez instalacji nawet, tak jak mówię, tych wszystkich dodatków różnych. I czasem jest tak, że ludzie szukają jakichś dodatków, wyszukują, instalują, a okazuje się, że te dodatki są, że te funkcjonalności są już dostępne tak jakby w korze, w wersji podstawowej Joomla. Tylko ludzie o tym nie wiedzą, tak? No tutaj mamy jeszcze system, czyli możemy sobie tutaj właśnie w systemie skonfigurować system, zainstalować rozszerzenia różne, czyli właśnie komponenty, szablony, dodatki, wykrywanie, czy są jakieś rozszerzenia dodatkowe. Mamy menu do zarządzania szablonami, konserwacja całego systemu, zarządzanie. Możemy zmienić języki, język treści, język zaplecza. No naprawdę jest masę, masę tutaj fajnych rzeczy do zrobienia. Ciężko to omówić wszystko w jednym filmiku na początku. To gdzie macie też, mamy jakieś ostrzeżenia, aktualizacje. Tu akurat widzę, że Joomla możemy zaktualizować do 4.1.3. Ale na razie tego nie będę robił, bo najpierw musiałbym zrobić backup, kopię bezpieczeństwa i dopiero później zainstalować nową wersję, że jakby się coś wysypało, żebym nie stracił strony, nie musiał jej jakoś odzyskiwać. Także tutaj to tak wygląda właśnie zaplecze, mniej więcej, ale tak mówię, to wszystko będziemy omawiać później. Ja wam zajawkę wam pokazuję. Tak jak mówiłem, no dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować Joomla, jak wykupić domenę i serwer. No firm hostingowych, które dostarczają domen i gdzie można wykupić domenę, jest bardzo, bardzo dużo. Ja też pierwszą stronę postawiłem właśnie na Netmarku i z tą firmą jestem związany no już też ponad 10 lat. To wam pokażę. Okay, jest. Jestem związany z 10 lat. Mam wykupionych, miałem, bo tak jak mówię, niektóre strony były robione, przekazywane klientom, inne były, projekty były zaniechane. Także widzicie, miałem tych pakietów hostingowych masę. Domen też miałem wykupionych bardzo dużo. I korzystam z Netmarka od Od tam ponad też 10 lat i korzystam dalej, czyli świadczy to o tym, że ta firma jest solidna, daje bardzo dużą ofertę, bardzo dużo daje za niewielkie pieniądze i warto z niej skorzystać, ja zalecam. Także w opisie do filmu też będziecie mieli rabat na, jeśli zarejestrujecie się z tego linku, wykupicie hosting, domenę, to będziecie mieli fajny upust. Także warto skorzystać. Poza tym jest to też ta zaleta, że jeśli ja będę pokazywał przykłady, na przykład jak podpiąć na przykład jakąś usługę Google'a, na przykład Search Console opartą na identyfikacji domeny, czy jakieś tutaj backupy i tak dalej, no to będę to wszystko właśnie robił na tym serwisie Netmarka. Będą przykłady oparte na tym hostingu, więc tutaj będziecie mieli to ułatwienie, nie? Ale jak ktoś ma gdzie indziej serwer, czy domenę, czy coś takiego, to też nie ma problemu, bo to generalnie będę się postarał pokazać, żeby było to jak najbardziej zrozumiałe i oczywiste. Dobra, najpierw pierwsze co musimy zrobić, to znaleźć sobie domenę. Stronę, którą będę stawiał na waszych oczach, że tak powiem, będzie to strona dotycząca zarabianiu na zdjęć, czyli tak jakby dotycząca wszystkich tej pierwszej serii moich filmików, gdzie opowiadałem o zarabianiu zdjęć. I tą stronę właśnie będę robił stronę dotyczącą tych filmików, czyli będą tam opisy do filmów, tam podłączymy jakąś analitykę, jakieś funkcjonalności, które nawet wy możecie zgłaszać, które byście chcieli, na przykład co tam warto pokazać. Będziemy się to starali wplatać w tą stronę i żeby to jakoś ta strona powstawała i żebyście widzieli, jak pewne problemy czy praktyki można zastosować. Myślę, że to będzie dość ciekawe, nie tylko dla ludzi, którzy fotografują, którzy zarabiają na zdjęciach, ale dla innych osób tak samo, że będziemy rozwiązywać jakieś tam problemy wspólnie i myślę, że to będzie fajne. Czyli dobra, spróbuję zarezerwować domenę, na przykład spróbujemy zarabianie na zdjęciach. Taką domenę sobie wymyśliłem. Myślę, że ona jest dość bardzo fajna z tego powodu, że zawiera słowa kluczowe, na które chciałbym, żeby była wyszukiwana, na przykład, żeby się pokazywała w wynikach Google, więc to nam już nie, jak mamy parę punktów Więcej, zobaczymy, szukaj, czy ta domena jest w ogóle wolna. Tak, mamy, patrzcie, zobaczcie sobie, tutaj mamy pokazane, które domeny są wolne. No praktycznie chyba wszystkie są wolne. Mamy tutaj domeny PL, com.pl, net.pl, org.pl, ATM. Także wszystkie podstawowe domeny możecie sobie też właśnie wykupić tutaj na Netmarku. Tu jest, mają pełną ofertę. Ja myślę, że sobie weźmiemy nazwę info. Chociaż nie. Bo po co przepłacać, jak mamy 74 zł, a tutaj mamy domenę na przykład PL za 14 zł rejestracja i odnowienie 50 zł po roku. Czyli sobie wybierzemy tą domenę z końcówką PL. Teraz tak, dodaj. Dodaliśmy do koszyczka, ok, zamówienie mamy. Idziemy do koszyka, mamy zamówienie, konfiguracja domeny. Na rok, brak hostingu, kliknij, aby dodać hosting. Tak, jeśli nie macie właśnie miejsca, gdzie trzymać swoją stronę, to musimy wykupić sobie hosting. I w tym momencie też klikamy tutaj właśnie na ten link. I tutaj mamy różne oferty hostingu. Dla naszych potrzeb w zupełności wystarczy hosting mikro. Jest to 10 GB pojemności na dysku SSD. Bezpłatny kreator stron www, tego nie będziemy w ogóle nas to interesować. Bezpłatny certyfikat SSL, co jest bardzo ważne, bo Google wymaga od stron internetowych, żeby były właśnie zabezpieczone certyfikatem SSL. Automatyczny instalator popularnych aplikacji, to też jest bardzo fajne. No i tutaj mamy też jeszcze inne pakiety hostingowe, ale tak jak mówię, do naszych potrzeb to w zupełności wystarczy, więc robimy sobie zamów. Teraz tak, mamy użyj Twój koszyk, wybierz domenę główną dla tego hostingu, wybieramy. I tutaj jeśli właśnie wybierzemy hosting, to możemy sobie patrzeć, co możemy sobie zrobić. Możemy użyć domeny z mojego koszyka, czyli tą, której żeśmy jeszcze w sumie nie kupili. Możemy zarejestrować nową domenę, czyli inną. Możemy przenieść domenę od innego rejestratora, czyli jeśli macie domenę zarejestrowaną u innego operatora, to możecie ją przenieść właśnie do Netmarka, żeby wszystko było razem. Jeśli już macie zarejestrowaną domenę w Netmarku, to też ją możecie przenieść i podpiąć, że tak powiem, pod ten nowy hosting. Lub użyć subdomeny Netmark, czyli wtedy nie musicie wykupić żadnego domeny, ale na przykład wasz adres to byłby w tym przypadku byłby zarabianie na zdjęciach.netmark.pl. To jest akurat dobre rozwiązanie, jeśli chcecie sobie coś potestować, coś tam porobić i bardziej taką, ja na przykład czasem wykupuję taką domenę, jeśli robię coś dla klienta, tak? Znaczy taki hosting wykupuję Jeśli robię coś dla klienta, w tym momencie nie muszę płacić tam jakieś tam groszy za tą domenę. Także w naszym przypadku robimy użyj domeny z mojego koszyka, użyj. Teraz tak, wybieramy sobie sposób rozliczenia, czy półroczny, czy roczny. No roczny jest troszkę tańszy. I tu wybieramy sobie właśnie roczny, żeby płacić te 190 zł, a nie 55, czyli jakąś dychę oszczędzamy. Jakąś dychę oszczędzamy, ale tak mówię, jeśli zarejestrujecie się z linku, który jest w opisie do tego filmika i użyjecie kodu na powitanie, to dostaniecie rabat od firmy Netmark. Możemy sobie tutaj jeszcze dedykowane IP, ale to nam oczywiście podnosi koszt. Na dzień dzisiejszy tego nie potrzebujemy. No i tak, jeśli mamy wszystko zrobione, dajemy dodaj do koszyka, weryfikuj, idź do kasy, tutaj mamy, sprawdzamy, czy wszystko się zgadza, rejestracja domeny, hosting. Tutaj mamy możliwość dodania kodu promocyjnego. Jeśli klikniecie właśnie w to miejsce i wpiszecie ten kod, czyli VinciTeo10, sprawdź kod, sprawdzimy kod. Dobra, tutaj dla każdego nowego klienta, jak wpiszecie VinciTeo10, otrzymujecie rabat 60%. Ja tutaj wpiszę troszkę inny kod, żeby też coś tam zyskać. Żeby skorzystać z tego rabatu 60% na hosting, to musicie się zarejestrować z linku, który jest pod tym filmikiem, wpisać kod, który też jest pod filmikiem i który brzmi VinciTeo10. Wtedy otrzymacie zniżki aż 60%. Dobra, przechodzę do kasy, przelew bankowy, wybieram czym chcę zapłacić. Przelewy 24, zakończ zamówienie, do kasy, jeszcze raz, coś tu się ten... A, regulamin musimy zaakceptować. Akceptuję, przeczytałem, akceptuję, zakończ zamówienie, potwierdzenie zamówienia, proforma, kontynuuj do panelu klienta. I teraz tak, tutaj wychodzi moje pakiety hostingowe. Tutaj będziecie, w waszym przypadku będzie jeden. W moim, tutaj mamy następne zarabianie na zdjęciach w trakcie. I teraz tak, dobra. Dobra, tutaj jesteśmy w swoim panelu hostingowym. To mamy kilka takich informacji. Co tutaj będzie dla nas istotne? No i w tym momencie mamy zarejestrowany pakiet, tylko on musi zostać aktywowany. Ja to dzisiaj nagrywam w niedzielę, więc najprawdopodobniej to będzie zrobione jutro. Więc będziemy musieli w tym momencie chyba przerwać ten filmik i w następnym dokończymy taką pierwszą konfigurację właśnie hostingu, domen i zaczniemy już instalować i bawić się z Joomlą. Także jeśli Ci się podobało, jeśli jesteś zainteresowany tym tematem, dodaj lajka, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, żebyś był informowany. I na razie, do następnego razu. Jeśli masz jakieś pytania, coś było niejasne dla Ciebie, śmiało pisz w komentarzu. Zwracaj się do mnie, Tadeusz. Nie lubię, jak się do mnie panuje. Jeśli tylko będę mógł, na pewno pomogę i rozwiążemy Twój problem. Na razie, hej.